Hamulce to jeden z najważniejszych elementów roweru, zapewniający bezpieczne i skuteczne hamowanie. Choć ich zadanie jest zawsze takie samo, spowalnianie i zatrzymywanie roweru, dostępnych jest wiele różnych typów, z których każdy ma swoje zalety i ograniczenia. Elementy układu hamulcowego. Elementy układu hamulcowego mogą się różnić w zależności od rodzaju hamulców, ale do najczęściej spotykanych należą: klamka hamulcowa. Część układu hamulcowego, którą rowerzysta naciska, aby uruchomić hamulce. Zazwyczaj znajduje się na kierownicy i jest połączona z zaciskiem hamulcowym lub innym mechanizmem hamulca za pomocą linki lub przewodu hydraulicznego. Zacisk hamulcowy. Element, który dociska klocki hamulcowe do obręczy koła lub tarczy hamulcowej, aby spowolnić ruch roweru. Klocki hamulcowe. Wymienne elementy, które stykają się z obręczą koła lub tarczą hamulcową, powodując jego zwalnianie. Z czasem ulegają zużyciu i wymagają wymiany. Linka hamulcowa, przewód hydrauliczny. Element układu hamulcowego łączący klamkę hamulcową z zaciskiem lub mechanizmem hamulca. Przenosi siłę nacisku rowerzysty, umożliwiając działanie hamulców. Tarcza hamulcowa. Stosowana wyłącznie w hamulcach tarczowych, to metalowy dysk, do którego dociskane są klocki hamulcowe w celu spowolnienia ruchu koła. Hamulce obręczowe. Hamulce obręczowe działają poprzez dociskanie klocków hamulcowych do obręczy koła, spowalniając jego ruch. Są lekkie, proste w konserwacji i dobrze sprawdzają się w suchych warunkach. Jednak z czasem mogą powodować zużycie obręczy i są mniej efektywne w mokrych lub błotnistych warunkach. V-brake. V-brake to jeden z najczęściej stosowanych hamulców obręczowych, szczególnie w rowerach hybrydowych. V-brake'i działają poprzez dwa ramiona, które dociskają klocki do obręczy koła. Gdy naciskasz klamkę hamulca, linka ściąga ramiona, powodując tarcie klocków o obręcz i spowalniając rower. Hamulce szosowe. Hamulce Dual Pivot są popularnym wyborem w rowerach szosowych, głównie ze względu na niską wagę oraz wystarczającą skuteczność hamowania. Tego typu hamulec składa się z dwóch ramion hamulcowych, z których każdy wyposażony jest w klocek hamulcowy. Kiedy rowerzysta naciska na klamkę hamulca, linka hamulcowa pociąga ramiona zacisku w górę, dociskając klocki do obręczy i spowalniając koło. Hamulce typu cantilever. Hamulce cantilever to poprzednik hamulców V-brake, który wciąż znajduje zastosowanie w niektórych rowerach przełajowych i turystycznych. Choć ich budowa jest podobna do hamulców V-brake, różnią się mechanizmem przenoszenia siły na obręcz.
Hamulce cantilever składają się z dwóch ramion, połączonych przewodem poprzecznym lub tzw. straddle cable. Kiedy rowerzysta naciska klamkę hamulca, linka hamulcowa pociąga ramiona, które wywierają nacisk na obręcz, zatrzymując koło. Chociaż hamulce v-brake i cantilever wyglądają podobnie, ich dźwignie hamulcowe nie są ze sobą kompatybilne. Wynika to z faktu, że dźwignie v-brake muszą pociągnąć więcej linki niż dźwignie cantilever, aby docisnąć klocki hamulcowe do obręczy. Hamulce tarczowe. Hamulce tarczowe działają poprzez dociskanie klocków hamulcowych do tarczy zamocowanej na piaście koła, co pozwala na jego spowolnienie i zatrzymanie. Oferują one większą siłę hamowania niż hamulce obręczowe, sprawdzają się doskonale w trudnych warunkach takich jak deszcz czy błoto, a ponadto nie powodują zużycia obręczy. Z drugiej strony hamulce tarczowe są zazwyczaj cięższe i droższe od hamulców obręczowych. Hamulce tarczowe mechaniczne. Ten typ hamulców używa linki do przekazywania siły z dźwigni hamulca do zacisku. Gdy rowerzysta naciska dźwignię, ciągnie za linkę, co aktywuje zacisk i powoduje, że klocki hamulcowe chwytają tarczę. Hamulce tarczowe mechaniczne są tańsze i łatwiejsze w konserwacji od hamulców hydraulicznych, ale wymagają częstszych regulacji i mogą oferować mniej stabilną wydajność. Hamulce tarczowe hydrauliczne. Hamulce tarczowe hydrauliczne zamiast linki używają oleju mineralnego lub płynu DOT do przekazywania siły z dźwigni hamulca do zacisku. Nacisk na klamkę hamulca powoduje wzrost ciśnienia w płynie hamulcowym, które przenosi się do zacisku, gdzie tłoczki dociskają klocki do tarczy. Dzięki temu siła hamowania jest większa i bardziej efektywna, przy mniejszym wysiłku ze strony rowerzysty. Minusem hamulców hydraulicznych jest to, że wymagają one okresowego odpowietrzenia, aby usunąć powietrze z przewodów hamulcowych. Proces ten może być czasochłonny i wymaga specjalistycznych narzędzi. Rodzaje tarczowych zacisków hydraulicznych w zależności od liczby tłoczków. Zaciski z dwoma tłoczkami. Zaciski dwutłoczkowe posiadają dwa tłoczki po jednym z każdej strony zacisków. Ten typ zacisku zapewnia wystarczającą siłę hamowania dla większości rowerzystów, będąc idealnym wyborem do jazdy szosowej oraz lekkiej jazdy terenowej. Zaciski z czterema tłoczkami posiadają dwa tłoczki z każdej strony zacisku. Zwiększona liczba tłoczków przynosi szereg korzyści. Powiększa powierzchnię, na której okładziny hamulcowe stykają się z tarczą, co zapewnia bardziej równomierne i silniejsze hamowanie. To szczególnie przydatne w zastosowaniach takich jak zjazdy górskie czy inne sytuacje wymagające dużej siły hamulca. Hamulce na piaście.
Jest to rodzaj systemu hamulcowego, który jest zamocowany do piasty koła rowerowego albo jest jej częścią. Tego typu hamulce są idealne do miejskiej jazdy, ale nie są wskazane do jazdy górzystej ze względu na słabą siłę hamowania i odprowadzanie ciepła. Hamulec bębnowy to rodzaj hamulca mechanicznego, który składa się z bębna i zestawu szczęk. Po naciśnięciu dźwigni hamulca szczęki hamulcowe są dociskane do wnętrza bębna, tworząc tarcie i spowalniając obrót koła. Hamulec rolkowy przypomina hamulec bębnowy, ale różni się mechanizmem działania. Zamiast tradycyjnego bębna hamulec wykorzystuje małe wałki, które podczas naciśnięcia na dźwignię hamulca przesuwają się na zewnątrz, wywierając nacisk na szczęki hamulcowe. Kontakt szczęk z bębnem generuje tarcie, które zatrzymuje rower. Hamulce torpedo to rodzaj mechanizmu hamulcowego, który jest zintegrowany z piastą tylnego koła. Hamulec ten uruchamiany jest poprzez pedałowanie do tyłu, co powoduje zaangażowanie zestawu wewnętrznych szczęk hamulcowych, które naciskają na wnętrze piasty, tworząc tarcie i spowalniając lub zatrzymując koło. Hamulce te są powszechnie stosowane w starszych rowerach, rowerach rekreacyjnych lub rowerach dziecięcych ze względu na swoją prostotę i łatwość obsługi. Dziękuję, że zostaliście do samego końca. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, który hamulec preferujecie i czy używacie go w swoim rowerze. Czekam na Wasze opinie oraz na to, czy informacje w tym filmie były dla Was przydatne. Wasze wsparcie w rozwoju tego kanału jest dla mnie nieocenione. Dzięki za subskrypcje, lajki, komentarze oraz za dzielenie się moimi filmami na forach i w mediach społecznościowych. Jeżeli chcielibyście wesprzeć ten kanał jeszcze bardziej, zapraszam do dołączenia do grona patronów kanału. To doskonały sposób, by pomóc mi tworzyć jeszcze więcej przydatnych poradników, a jednocześnie zyskać dostęp do wyjątkowych korzyści przygotowanych specjalnie dla Was. Kliknijcie link na ekranie lub w opisie poniżej, aby dowiedzieć się więcej. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym filmie.